Szanowni Państwo, w katakumbach świętego Kaliksta, najstarszym cmentarzu chrześcijańskim w Rzymie, można zobaczyć pierwszy, chyba z połowy drugiego wieku naszej ery, wizerunek Chrystusa, dobrego pasterza, niosącego na ramionach zagubioną owcę. To fakt. Kogoś musimy sobie obrać za pasterza, przewodnika, na kim chcemy się oprzeć, komu zaufać. Każdy na kimś jest oparty i na każdym z nas ktoś inny się opiera. Tak mi się zdaje, że kandydatów na liderów i pasterzy jest bez liku. Chętnych, by przewodzić, pasterzować, prowadzić, aż nadto. Robią wszystko, byśmy ich posłuchali, za nimi poszli. Wszyscy chcą prowadzić i przewodzić, a mało kto chce być prowadzonym. Logika dzisiejszych kandydatów na pasterzy oparta jest przede wszystkim na obiecywaniu, a miarą dobrego pasterza jest odwaga na decyzję wizerunkowo i popularnościowo nieopłacalną. Oferujący nam siebie za liderów i pasterzy mają zwykle usta pełne słów, okrągłych zdań, obietnic, które zresztą sami chętnie chcemy słyszeć i które łechcą nasze ucho. Ten wzorcowy pasterz nie kalkuluje, nie opowiada, jak trudna decyzja przed nim, ile ryzykuje, tylko ją podejmuje, bo idzie o dobro i bezpieczeństwo. To nic, że czasem tylko pojedyncze. Im bardziej przyglądam się dzisiejszym pasterzom i liderom i tym bardzo chcącym nimi być, mam przed oczami przeciwieństwo pasterza, najemnika. Może dlatego, że jego ambicją jest osobisty sukces, a dziś najważniejsze to przecież. Może przez to, że chłodna kalkulacja opłacalności ważniejsza jest niż empatia i wdzięczność i dlatego najpierw zadba o siebie, nawet dezerterując, niż o dobro jemu powierzonych, w zgodzie zresztą z logiką pierwszeństwa myślenia i dbania o sobie. Mam wrażenie, że w dzisiejszych różnośrodowiskowych pasterzach i liderach więcej jest niestety z najemnika niż z dobrego pasterza. Więcej z logiki wynajęcia niż powołania. Może dlatego coraz trudniej przychodzi nam rozpoznać i powiedzieć o kimś, to jest ktoś. Bo to nie urząd czy funkcja czynią kogoś kimś, osobowością, a sposób jej sprawowania. Ile w nim z pasterza, ile z najemnika. Jasne, potrzebujemy pasterzy, nie najemników. Ale to wymaganie musimy postawić także sobie. Bądźmy więc wzajemnie dla siebie bardziej pasterzami niż najemnikami.